Dzień dobry, mamy nowego ministra energetyki, resortu dla nas strategicznego, tym bardziej w czasie kryzysu i transformacji. Mam tu na myśli między innymi odnawialne źródła energii, konsolidację kwestii energetyki jądrowej opartej chociażby na małych reaktorach modułowych, bezpieczeństwo dostaw, czyli po prostu działania na rzecz naszego portfela, czyli ceny energii. Kwestia jest rozległa i niezmiernie skomplikowana. Przedstawiam Wam zatem z polską przyjemnością nowego superministra energetyki. Jest nim trzydziestodwuletni, powtórzę dla pewności, rocznik dziewięćdziesiąty drugi, trzydziestodwuletni
Miłosz Motyka, inżynier środowiska po Uniwersytecie Rolniczym, no i oczywiście po Szkole Liderów Politycznych. A co z mojego dziennikarskiego doświadczenia kluczowe, członek P S L. Już jako jej młodzieniec dał się poznać jako niezmiernie zagorzały i lojalny jej działacz. Jako prezes młodzieżówki P S L mocno postawił na odświeżanie wizerunku pod hasłem ludowy nie musi znaczyć wiejski, ale powszechny.
Bo jego kariera zawodowa nie wskazuje, aby miał wiedzę i osiągnięcia w energetyce. Ale co tam, to polityka, kto dba, abyśmy byli spokojni o prąd i portfel. Od lat twarz P S L-u w telewizji. Dobry z kamerą, mikrofonem, komunikatami prasowymi. Czy to źle? Niekoniecznie, tylko pytanie, czy w resorcie, gdzie trzeba rozumieć atom, O Z E i transformację energetyczną, wystarczy być dobrym mówcą? Bo jeśli tak, to może warto by nową elektrownię oddać w ręce jakiegoś influencera albo rzecznika prasowego? Zawsze twierdziłem, że polska polityka zbyt często ma prostytucki wizerunek. Tu awansuje się ze znajomości i lojalność, a nie za wyniki.
Jestem ciekaw, co wy na to.